Masz już dość towarzyszących Ci problemów żołądkowo-jelitowych podczas treningu? Nie wiesz, jak dopasować posiłki do swojego planu treningowego? Czujesz się zagubiony w świecie suplementów i już sam nie wiesz, co wybrać? To jest podcast Dietetyk Sportowy Online. Podcast dla kolarzy i triatlonistów, w którym w prosty sposób wyjaśniam trudne zagadnienia sportowego rzemiosła. Dzięki tej audycji poszerzysz swoją wiedzę z zakresu żywienia, suplementacji, regeneracji, sprzętu oraz treningu. Ja nazywam się Mateusz Gawełczyk i jestem gospodarzem tego podcastu. Jeżeli słuchasz podcastów od dłuższego czasu, to możesz kojarzyć mnie z mojego poprzedniego projektu, podcastu Zaplecze Sportu, którego byłem autorem w poprzednich latach. Od wielu lat indywidualnie pracuję ze sportowcami o różnym poziomie zaawansowania. Od początkujących amatorów po medalistów Mistrzostw Świata, Europy czy olimpijczyków. Pomagam im dostosowywać strategie żywieniowe do realizowanych planów treningowych tak, aby odpowiednio się regenerować, osiągać wagę startową oraz poprawiać swoje wyniki sportowe. Od kilku lat pracuję jako dietetyk w Polskim Związku Łyżwiarstwa Szybkiego oraz Polskim Związku Biatlonu, a od blisko 6 lat jestem pracownikiem Katowickiej Akademii Wychowania Fizycznego. Od końca 2021 roku pracuję nad nowym projektem, którego nazwa jest identyczna jak nazwa tego podcastu. Wpisując w wyszukiwarkę dietetyksportowy.online możesz poznać efekty mojej dotychczasowej pracy. Znajdziesz tam bezpłatne treści z zakresu żywienia sportowców wytrzymałościowych, narzędzia pomagające Ci w codziennej pracy oraz zbiór wszystkich moich wystąpień, które są dostępne bezpłatne w internecie, no i oczywiście wszystkie odcinki tego podcastu. Platforma jest w trakcie intensywnego rozwoju, więc zachęcam do zapisania się na newsletter, w którym będę informował o nowościach i kolejnych bezpłatnych treściach. Podcast startuje od lutego 2022 roku, a odcinki pojawiać się będą co 2 tygodnie w poniedziałek. Audycje mają dwa formaty. Część to odcinki typowo edukacyjne, w których przedstawiam różne zagadnienia z zakresu diety i suplementacji kolarza oraz triatlonisty w teoretyczny, a przede wszystkim w praktyczny sposób. Dzięki tym odcinkom poszerzysz swoją wiedzę, będziesz bardziej świadomym zawodnikiem i nie popełnisz więcej błędów, które powstrzymują cię od jeszcze lepszego rozwoju sportowego. Czas trwania odcinków edukacyjnych wynosi około 30 minut. Druga część odcinków odbywa się z udziałem gości. Gości, którymi są eksperci w dziedzinach, które mają wpływ na funkcjonowanie zawodników. Wśród nich znajdują się trenerzy, fizjoterapeuci, psycholodzy sportowi, specjaliści od sprzętu, którzy dzielą się swoją wiedzą i doświadczeniem. Z racji tego, że sam trenuję kolarstwo, to pytam ekspertów o elementy czy też strategie, które sam mogę zastosować na sobie. Próbuję wyciągnąć od nich gotowe rozwiązania na najczęstsze problemy zawodników.
Przed nagraniem na moich kanałach mediów społecznościowych informuję o ekspercie, który będzie gościem w kolejnym odcinku, a Ty masz okazję zadać pytanie, które następnie przekażę specjaliście, ekspertowi podczas audycji. Poza ekspertami pojawiają się także zawodowi sportowcy i osoby z nimi pracujące, które przybliżają realia sportu zawodowego i zdradzają to, czego nie widać w telewizji. Odcinki z gośćmi trwają około 60 minut. Podcastu Dietetyk Sportowy Online możesz słuchać za darmo w najpopularniejszych serwisach podcastowych takich jak Spotify, Apple Podcast czy też YouTube oraz oczywiście na mojej stronie dietetyksportowy.online/podcast, gdzie poza odcinkami znajdziesz też wszystkie materiały dodatkowe oraz transkrypcję każdej audycji. Jeżeli nie chcesz przegapić żadnego odcinka, to zachęcam Cię już teraz do zasubskrybowania podcastu w swojej aplikacji. W oczekiwaniu na kolejne odcinki proponuję zajrzeć do zakładki Bezpłatne materiały, gdzie znajdziesz wybrane treści specjalnie wyselekcjonowane dla kolarzy i triatlonistów. Pamiętaj, że z każdym pytaniem lub pomysłem na temat odcinka możesz do mnie napisać na kontakt@dietetyksportowy.online. Tymczasem zapraszam do sportowego grupetto.